Gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Bardzo serdecznie witam wszystkich Was, kochani, na kolejnej naszej już Wigilii bez samotności, Wigilii zorganizowanej przez wolontariuszy Fundacji Wolne Miejsce. Dzisiaj wyjątkowo słabo Was widzę, ponieważ światła oślepiają, ale mam nadzieję, że wszyscy znaleźli już swoje miejsca. Bardzo gorąco zachęcam wszystkich wolontariuszy, wszystkich naszych gości, abyśmy zasiedli do stołu. Wszak nie przyszli, nie przyszliśmy ani do teatru, chociaż będziemy mieli tutaj kilka teatralnych scenek. Nie przyszliśmy na koncert, chociaż będzie tutaj śpiewał przed nami chór. Spotykamy się jak tradycyjna polska rodzina na wieczerzy wigilijnej. A więc trudno sobie wyobrazić wieczerzę bez zasiadania przy stole, więc bardzo proszę, kochani, kto jeszcze nie ma dla siebie miejsca, e, wolontariusze również, nasi goście, zasiądźmy przy stole. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny możemy spotykać się w Olsztynie. Dziękujemy wszystkim tym, dzięki którym stało się to możliwe. O tym powiemy kilka słów za chwilkę, ale teraz chciałbym zaprosić na tę, nazwijmy to, estradę, osoby, które od początku dołożyły wiele starań, poświęciły swój czas, koordynatorów, organizatorów tej Wigilii, a są to Piotr Duliszewski, Miron Wierzchowski i Marek Borowski. Panowie, chodźcie tutaj do nas i powiedzcie kilka słów.
Dzień dobry, witam Państwa. Obiecuję, że to będzie bardzo krótko i bardzo szybko, bo tak naprawdę grafik mamy bardzo napięty, ale chciałem Wam wszystkim, bardzo się cieszę, że te stoły się zapełniają i chciałem Wam wszystkim życzyć wesołych świąt i fantastycznie, że jesteście tutaj z nami. Zaraz będę się przechadzał, będę Wam rozdawał także posiłki. Cieszę się, że jesteście, z każdym będę chciał jeszcze porozmawiać, a teraz życzę Wam wesołych świąt i oddaję moim kompanom głos, niech też te parę słów dla Was zdradzą.
Ja też bardzo króciutko. Cieszę się, że jest nas tak dużo. Zadawano mi często pytania, czemu to robimy? Czemu to robimy? Robimy to dlatego, że chcemy, żebyście byli szczęśliwi. My się czujemy szczęśliwi, jeżeli wam możemy pomóc. To jest tak, że jeżeli ja jestem tutaj z wami, to moje serce jest przepełnione miłością i szczęściem. Dziękuję, że tutaj przyszliście. Dziękuję, że możemy spędzić te święta razem i wesołych świąt.
A ja chciałbym złożyć wam najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, bo jak jest zdrowie, to wszystko reszta się spełnia. E, oczywiście dobre, dobrego czasu e, w te święta, ale też chciałbym bardzo serdecznie podziękować tej ogromnej rzeszy wolontariuszy, partnerów, którzy zaangażowali się w to wydarzenie, bo tak naprawdę gdyby nie ta grupa osób, nie moglibyśmy się tak spotkać. Tu każda rzecz, każde krzesełko, każdy stół, każdy talerzyk, każda potrawa została przygotowana i za to serdecznie dziękuję wszystkim, którzy się do tego włączyli. A wam jeszcze raz życzę zdrowych i wesołych świąt.
Powiem wam, że to nie, nie wiem, jak w waszych domach jest, czy, czy na Wigilii y, są przemówienia, ale w moim jest y, i pewnie w wielu waszych domach również. Naszymi specjalnymi gośćmi dzisiaj y, są wyjątkowe osoby. Jest z nami Jego Ekscelencja arcybiskup Józef Górzyński, metropolita warmiński, który za chwilkę tutaj u nas się pojawi. Bardzo dziękujemy księże arcybiskupie za, za obecność ekscelencji. Bardzo dziękujemy za obecność prezydentowi Olsztyna. Jest z nami dzisiaj pan Robert Szewczyk. I przy tej okazji bardzo dziękujemy, bo, bo to właśnie samorząd olsztyński wsparł nas. Dzięki temu możemy spotykać się właśnie tutaj, w tym miejscu. Panie prezydencie, księże arcybiskupie, serdecznie zapraszamy. Jest z nami także przedstawiciel wojewody warmińsko-mazurskiego, ale także od, od wielu, wielu lat wolontariusz naszej fundacji, Marcin Kotowski. Zapraszam serdecznie. A przy tej okazji witam także tych wszystkich, których może tutaj nie zapraszamy, ale witamy samorządowców, radnych miasta. Widziałem, miałem okazję przywitać się z panem Marcinem Możdżonkiem i z, z wieloma innymi osobami. Chciałem powiedzieć, że jesteśmy tutaj ludźmi z różnych środowisk, także z różnych wyznań, także o różnych poglądach. Wigilia dla samotnych od początku jest tak naprawdę przedsięwzięciem, które łączy ludzi o rozmaitych przekonaniach. Co ciekawe, nawet łączy tych ludzi, którzy nie identyfikują się z chrześcijaństwem, ale są z nami od początku i to jest, myślę, jeden z wielkich błogosławieństw tego. Pozwólcie Państwo, że oddam teraz głos naszym gościom. Najpierw głos zabierze pan prezydent, później przedstawiciel wojewody, a, a potem ksiądz arcybiskup przeczyta Słowo Boże i wprowadzi nas modlitwą, pobłogosławi opłatek już do samej wieczerzy. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że mogę tutaj dzisiaj z Wami być. Ta przestrzeń powstała nie tak dawno. Nasza nowoczesna, piękna hala Urania. Tu się odbywają wydarzenia sportowe, tu przychodzi młodzież, tu odbywają się różne ważne spotkania. I to jest wspaniałe i piękne, że możemy się tutaj dzisiaj też spotkać na Wigilii. Takiej tej wyjątkowej Wigilii.
Bo to miejsce powstało też na takie właśnie spotkania. Chciałbym, żeby wszyscy tutaj czuli się jak u siebie w domu, czuli się u siebie. Chciałbym, żeby w Olsztynie wszyscy czuli się jak w swoim domu, jak w rodzinie, bo my jesteśmy rodziną. W rodzinie różnie bywa, sami to dobrze wiecie, ale co do czego można na siebie liczyć. I chciałbym, żebyśmy my w Olsztynie też mogli na siebie liczyć. Życzę Państwu codziennej życzliwości. Tej w domu, tej wśród najbliższych, ale też takiej zwykłej sąsiedzkiej czy z ludźmi na ulicy. Nie tylko dzisiaj, każdego dnia. Chociaż ten dzień jest wyjątkowy i tych spotkań wyjątkowych będzie dużo. I to dobre, i to ważne, żeby właśnie dziś nie czuć się samotnie, być z kimś, odwrócić się nawet do tej nieznajomej osoby, która siedzi po prawej i po lewej stronie i złożyć sobie życzenia i poczuć, że nie jesteśmy sami. Moi drodzy, wszystkiego dobrego w te święta i na każdy kolejny dzień roku. Dużo zdrowia, pogody serca i wewnętrznego spokoju. Żebyśmy wszyscy czuli się w naszym mieście dobrze, jak w domu. Wszystkiego dobrego.
Drodzy, w imieniu swoim oraz wojewody Radosława Króla życzę Państwu miło spędzonego czasu podczas dzisiejszego spotkania wigilijnego. Cieszcie się Państwo swoją obecnością, rozmawiajcie, radujcie się, świętujcie. To, że dzisiaj się tu spotykamy, jest dowodem na to, że w Wigilię nikt nie musi być sam. Wesołych świąt.
Bardzo dziękujemy. A teraz chciałbym zaprosić jeszcze do nas serdecznego przyjaciela i brata w Chrystusie, ojca Kordiana Szwarca, który odczyta dla nas fragment z Ewangelii według świętego Jana. Przywitajmy też ojca Kordiana, który od początku, od, nie, od, od niedawna, ale nas wspiera swoją franciszkańską charyzmą. Kordianie, bardzo dziękujemy, że jesteś z nami. Prosimy o przeczytanie Słowa Bożego, a ja poproszę, żebyśmy na momencik powstali do słuchania Słowa Bożego.
Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo i Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga.
Wszystko dzięki Niemu się stało i bez Niego nic się nie stało, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłem ludzi. Światło zaś świeci w ciemności i ciemność nim nie zawładnęła. Na świecie był i świat dzięki niemu powstał i świat go nie rozpoznał. Przyszedł do swego i jego właśni go nie rozpoznali. Lecz tym wszystkim, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Boga. Tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy zostali zrodzeni nie z krwi, ani z woli ciała, ani z woli mężczyzny, ale z Boga. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę jako jednorodzonego i pochodzącego od Ojca, pełne łaski i prawdy. Jan świadczy o nim i ogłasza, mówiąc: On był tym, o którym powiedziałem, ten, który idzie za mną, był przede mną, ponieważ był pierwszy niż ja. Oto Słowo Boże.
Zechciejmy spocząć. Bardzo dziękuję kordialnie za odczytanie słowa. Księże arcybiskupie, prosimy o kilka słów refleksji, a później też o modlitwę, o błogosławieństwo.
Zapłać, moi drodzy, wysłuchaliśmy tego fragmentu Pisma Świętego, zupełnie niezwykłego fragmentu. W naszej chrześcijańskiej zachodniej cywilizacji niewiele jest takich tekstów, które miałyby tak fundamentalne znaczenie właśnie dla naszego świata. Jak usłyszeliśmy, dużo pojęć filozofii greckiej. Otóż tym językiem, właśnie po grecku, nawiązując do najgłębszej tradycji myśli ludzkiej, zostały wypowiedziane słowa zupełnie z innego świata. Ze świata Ewangelii, wcześniej Starego Przymierza, objawienia Pana Boga człowiekowi.
My wiemy i to często przypominamy sobie, kim jesteśmy jako właśnie nasza zachodnia cywilizacja, że łączymy te światy. To piękne połączenie, które w tym fragmencie widać jak w żadnym innym, jest aktem założycielskim naszej cywilizacji. Moi drodzy, ta myśl fundamentalna, która także dzisiaj ma przejaw właśnie w tym spotkaniu, dotyczy oczywiście człowieka. W tych słowach wypowiedziane są najgłębsze prawdy o człowieku, którego godność została wyniesiona do takiego poziomu, że już nawet naszą wyobraźnią wyżej nie sięgniemy. Bóg stał się człowiekiem. Już wyżej godności człowieka się nie da wynieść. I szacunek dla człowieka, jaki przejawia się właśnie w naszej cywilizacji przez wszystkie pokolenia aż do dzisiaj. Kiedy mówimy o prawach człowieka, my wszystko mierzymy właśnie tą godnością człowieka, która została opisana właśnie w tym wydarzeniu tajemnicy wcielenia, którą właśnie w taki sposób poetycki, w języku mądrych filozofów greckich wypowiada umiłowany uczeń Chrystusa Pana. Ten, który jedną prawdę będzie chciał nam bardzo mocno przekazać o tym, że Bóg jest miłością i że właśnie człowiek został z tego powodu stworzony i stworzony na Boże podobieństwo, czyli zdolny do miłości. Cała reszta w odniesieniu do człowieka jest konsekwencją tego faktu. I także, że znajdują się ludzie, którzy poczuwają się do tego, żeby myśleć o innych, nie zostawić innych samymi w jakiejś trosce, biedzie. Także i ci, którzy podjęli to dzieło, w którym my dzisiaj uczestniczymy, za co gorąco chciałbym podziękować, bo to jest przejaw właśnie naszej głębokiej chrześcijańskiej kultury i cywilizacji, która opiera się na godności człowieka, którą, powtórzę, wyprowadzamy właśnie przede wszystkim z tego faktu wcielenia, że Bóg stał się człowiekiem. Ta miłość do drugiego człowieka, która stała się przykazaniem ściśle złączonym z miłością do Pana Boga, to są z kolei fundamenty jakiegokolwiek prawodawstwa, które w naszym świecie tworzymy. Moi drodzy, chciałbym życzyć, abyście Doświadczyli dzisiaj podczas tego spotkania właśnie takiej prawdy o człowieku, którą możemy wyczytać w życzliwych gestach, gestach pełnych miłości, jakie inni do nas kierują, jakie przejawiają właśnie poprzez to, że poświęcają swój czas, swoje środki, aby być blisko drugiego człowieka, szczególnie wtedy, kiedy widzą jakąkolwiek potrzebę tego człowieka. Ten gest połamania się chlebem, tak głęboki w swoim wyrazie, tak dotykający każdego z nas, jest znakiem, który chyba najczytelniej pokazuje nam tę prawdę, jak bardzo winniśmy być blisko drugiego człowieka i dawać mu to, co rozpoznajemy jako dla nas najbardziej ważne, potrzebne, także na co dzień. Chciałbym wam życzyć, moi drodzy, abyście tej bliskości drugiego człowieka, tej miłości drugiego człowieka nigdy nie doświadczali jako deficytu w waszym życiu. Żebyście spotykali tych dobrych ludzi, którzy w takich czy w innych gestach będą wam objawiać właśnie tę najważniejszą prawdę o człowieku, że Bóg nas wszystkich kocha, niezależnie od tego, jak żyjemy, i dla nas wszystkich pragnie, abyśmy doświadczyli Jego bliskości poprzez bliskość innych. Niech dobry Bóg da wam radość dnia codziennego, nie tylko na te święta, ale także i na co dzień. Niech nie zabraknie dobrych ludzi, którzy będą potrafili wam okazywać zwyczajnie ludzką postawę, ludzką życzliwość, ludzką miłość. I pamiętajcie, inni także od nas takiej postawy oczekują. Dzielenie się tą postawą to jest właśnie ten świat, który przyszedł, aby tu na ziemi założyć nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. Powstańmy teraz i pobłogosławię opłatek, którym będziemy się za chwilę dzielić. Módlmy się. Dziękujemy Ci, Boże i Ojcze nasz, za ten biały chleb, opłatek, owoc ziemi i ludzkiej pracy, który zgromadził nas dzisiaj w jedno przy, przy tym stole. Podobnie jak wówczas, kiedy mocą Twojego słowa staje się Twoim ciałem i gromadzi nas we wspólnocie ołtarza. Prosimy Cię, pobłogosław nas i ten opłatek, którym będziemy się łamać i zwyczajem naszych ojców składać sobie wzajemnie życzenia świąteczne.
Panie, Ty sam nauczyłeś nas tego, aby w znaku przełamania się chlebem dzielić się z innymi, a zwłaszcza potrzebującymi, miłością, życzliwością i pokojem. Obdarz więc nas wszystkich Twoim pokojem, abyśmy wspólnie sławili ojcowską Twą dobroć przez Chrystusa, Pana naszego.
Kochani, jak w każdej rodzinie, teraz jest ten moment, żebyśmy przełamali się opłatkiem, uśmiechnęli się, przywitali z ludźmi, których może nie znamy, którzy są koło nas. Czyć nasze podniebienia tymi wigilijnymi potrawami będziemy też jak podczas każdej wieczerzy wigilijnej kolędować. Za jakiś czas tutaj na scenie pojawi się nasz kolędowy chórek. Teksty kolęd to będą znane polskie, ale nie tylko polskie kolędy i pastorałki, więc mam nadzieję, że kto będzie miał ochotę, też do nas dołączy, a teksty będą w tym pomocne. Chciałem również powiedzieć, że przygotowaliśmy specjalne wydarzenie właśnie w związku z tym, że mamy dzięki uprzejmości samorządu Olsztyna tą dużą salę. Mamy tutaj scenę, jak widzicie za moimi plecami jest dekoracja. Nie jest to żłóbek, tylko jakieś segregatory, wieszaki, lampy, o co chodzi.
Nasi wolontariusze to nie tylko kucharze, to nie tylko specjaliści od dekoracji czy od promocji, ale to także aktorzy, amatorzy, ale aktorzy. Przygotowała ich pani Katarzyna Kropidłowska, również jest z, z, z wolnym miejscem od samego początku, od pierwszej edycji. Myślę, że bywalcy Teatru imienia Stefana Jaracza znają panią Katarzynę Kropidłowską, która dzisiaj wyreżyserowała spektakl oparty na opowieści e, wigilijnej Karola Dickensa. I to przedstawienie rozpocznie się po kolędowaniu, więc mam nadzieję, że wszyscy zostaniemy i będziemy mogli podziwiać tę przepiękną historię, która od wielu, wielu dziesięcioleci porusza ludzkie serce. A teraz y, życzę wszystkim smacznego. Za kilka minut rozpoczniemy wspólne śpiewanie naszych kolęd.